Dorzucony jeszcze błyskowy, ale teraz właśnie najważniejsze te granaty przy bombsite A. Dopalenie pozycji, chociaż a tam akurat żadnego z zawodników Legionu nie widać. Starcie na długiej Shiro, ale ten przegrywa ten pojedynek z Imem. Do tego Nafany pada na ziemię. Mało czasu dla Cloud nine. Przewaga pięć na trzy po stronie Gamer Legion. Proszę bardzo, acoR, fantastyczne full auto. cztery na trzy. Siuhy jeszcze dorzuca flesza, teraz wychylenie Polaka i proszę bardzo, siuhy wiedział dokładnie, co chce zrobić. Od razu też ewakuacja za bombsite. Widzę, że to powolutku im rusza na plecy, ale siuhy sobie świetnie radzi. Kolejny frag od Polaka. Teraz jeszcze jedna próba, bo tam po drugiej stronie gotowy jest też Shiro, ale ten kasuje Siuchego. No i im na plecach. Wydaje się, że tutaj minimum tego jednego fraga musi zgarnąć. Cloud nine nie ma o nim pojęcia. Shiro wciąż plecami. To jest darmowy frag dla zawodnika Legionu. Hobbit bez szansy. acoR to kończy i znowu widzimy radość ekipy Gamer Legion. Na to wygląda. Jeszcze dorzucony flash od Legionu. Bardzo ryzykownie. Izak oraz Keoz. Publiczność się uaktywnia. Smoke znika. Hobbit z jednym, ale Keoz! Ale teraz kasuje rywali i na fany, mimo że jeszcze zgarnia fraga, to Keoz rozwiązuje to wszystko w pojedynkę.
Muszą ryzykować. To są zawodnicy, którzy totalnie starają się nie ryzykować, a acoR oddaje celny strzał i oby poszedł teraz za ciosem snajper ekipy C T.
Gamer Legion i acoR, proszę bardzo, jak się teraz budzi snajper Legionu? acoR znowu to robi i to się może podobać. trzydzieści sekund, Shiro i Axil. No już bez szansy, jeden Mołotow, mało czasu, rywale przygotowani i acoR. On chyba tylko wcześniej potrzebował chwili, żeby się tutaj rozbudzić. No ładnie, naprawdę ładnie.
acoR! No ale teraz przy tym wyposażeniu rywala chyba nie będzie z tym problemu, chociaż im widzimy, że nie trafia dobrze timingowo. No to jest oddanie B S-a. No i ważne też, by acoR nie stracił swojej broni, bo ten jest atakowany. acoR, no właśnie. Siuhy na szczęście rewanżuje się, ale to jest ten problem. Właśnie kiedy troszkę przesadzisz z defensywą, no rywal za sprawą jednego fraga jest w stanie momentalnie to wykorzystać. Axil namierzony, rewanżu nie ma i siuhy zostaje sam. Jego pozycja spodziewana, czasu sporo i siuhy na szczęście tego klacza wygrywa. Ale Gamer Legion zostawia pułapkę, trzech z czterech graczy jest na A, a czwarty może być na szybkich plecach. Nie widzę Mołotowa w B S, a tutaj Chaos zaczyna działać. Do pomocy siuhy nie daje rady i to są problemy ekipy Gamer Legion. No i acoR.
Oj.
No. <laughs> Ejkor! Wyrównanie i teraz mało czasu, ale Axil jest po tej lewej stronie. Niestety snajper Legionu sobie już z tym nie radzi.
I na razie, jeżeli chodzi o perspektywę C T, wygląda to dobrze. Historycznie też widzę, że sporo ciekawych rzeczy na tej mapie się działo. Teraz jeszcze bardzo fajna podsadzka. Próba wykurzenia rywala, by gdzieś tutaj szukał miejsca, ale siuhy! Ależ to było sprytne.
Inters jeszcze dopala pozycję, ale jednak nie spodziewa się, że im zajmie taką miejscówkę. Idzie do góry, ale to w ogóle nie zadziałało na zawodniku Legionu. No teraz jeszcze wejście pod celownik Axila, Shiro od Monstera, żeby tego nie wypuścić, bo to jest przewaga, ale tylko jednej osoby. Acor przekazuje info, ale teraz istotne, żeby złapał Nafanego. To on niósł bombę i snajper Legionu radzi sobie fantastycznie, jeszcze dopalając ostatniego z przeciwników. Czterech kolegów od Banana, to będzie wejście na bombsite górny. Poleciał smoke, za chwilę jeszcze błyskowy od Siuchego i im atakuje jako pierwszy. Pozycja sprawdzona, ale tutaj Axil i zawodnicy Cloud nine są dobrze ustawieni. Nafany jeszcze z fragiem. Teraz trzech na dwóch, Izak z rewanżem, ale tam za ciężarówką schowany Hoppy, ten jest, nie radzi sobie z Siuchem. I proszę, mamy dobre wejście Gamer Legion. Inters już na rotacji, ale zobaczmy, że rywale nie podkładają bomby. Inters, oj, obija Izaka, mało H P, ale Siuhy to wytrzymuje. A teraz już dorzucane granaty. Axil jako ten, który korzysta ze skauta. Popatrzmy, ile z tego wyciągnie. Chaos mocno poobijany. Już rozpoczyna się zabawa. Inters wysadza zawodnika Legionu. Ten czas to też będzie problem. Za chwilę wejście na plecy Hobbita. No panowie z Legionu muszą się postarać. Jest to wejście, ale niestety to nie działa. Nafany po raz kolejny. Czy Gamer Legion będzie w stanie się zrewanżować za tę porażkę z ostatniej rundy? Jest podsadzka i my walczy z jednym rywalem, ale tam jeszcze wsparcie z bombsite'u. Axil kasuje Siuchego, Shiro też przygotowany na podejście od długiej, Chaos zatrzymuje Hobbita i proszę bardzo! Dwóch na jednego, ale nie mają pojęcia, że Inters już jest w bombsite'cie. Im wychyla, no jeszcze nie, jeszcze z tym zwleka. Aj, niestety.
A zawodnicy Gamer Legion domykają akcję na B.
Ale tutaj wcelowany Hobbit, zobaczmy, kto wygra to starcie. Jednak Chaos. Na razie jeszcze brak rewanżu od Interza, Siuhy od Shorta. Inters, ważna rola, jest jedna eliminacja, ale i Siuhy był w stanie się przedostać, więc dzięki niemu teraz mamy przewagę liczebną po stronie Legionu. I popatrzmy na Polaka, bo ten jeszcze będzie wychylał, ale po drugiej stronie Nafany. Siuhy poobijany niestety, pada na ziemię, teraz jeszcze Shiro się dołącza. Nafany buduje przewagę trzech na jednego i domknięcie od gniazda już bez znaczenia. Dorzucają granaty i liczą na to, że tym razem to wszystko wyjdzie. Ale tutaj potrójne krycie zawodników Cloud nine, chociaż teraz udaje się tę przebitkę wygrać. Smoke na gnieździe, dopalenie pozycji Axila.
No tutaj już nie powinno być próby. Dorzucony nade, ale ten niewiele zmienia. I faktycznie wycofują się zawodnicy Cloud nine. Na razie Ax1Le wie, że tutaj będzie działo się bardzo dużo. Shiro też z tej snajperki nie skorzysta. Z pistoletem na blisko, no ale też Legion wchodzi bardzo wolno, więc ta rotacja od Cloud nine już się pojawia. W każdym razie siuhy, znowu dobry początek. Teraz jeszcze próbował, ale to nafany i nafany robi to po raz kolejny. Na plecach Hobbit. I to jest koniec, i to jest kolejny punkt dla Cloud nine.
Pogubili się gracze Gamer Legion już w tak dynamicznej sytuacji, a teraz Ax1Le wychyla się w kierunku rywali. Trzy fragi zdobyte, do tego informacja o położeniu kolejnych dwóch oponentów. To będzie piętnasty punkt i dwa mapowe dla ekipy C T.
No nie dowierzam, naprawdę nie dowierzam. Co prawda po drugiej stronie wcelowany jest zawodnik Legionu. Hobbit mimo wszystko i tak sobie z nim radzi. Łatwy frag, teraz jeszcze będzie kolejna próba. Hobbit kasuje przeciwników.
Niestety, ale zbliża się już do końca. Tutaj już niczego więcej nie zobaczymy. Dokładnie tak, Shiro to wszystko kończy. Tak.
Pokazał, na co stać tę piątkę. Zobaczmy, wejście od środka do łącznika. No ale to Ax1Le daje pierwszego fraga. Teraz nafany i Hobbit powiększają przewagę. I niestety, ale to zaczyna przypominać kontynuację overpassa pięć do jednego. Acor z jednym trafieniem w końcówce. Że tego ryzyka nie chce podejmować, chociaż teraz usłyszał to wejście. Do tego Shiro wcelowany w łącznik. No i niestety to zaczyna wyglądać niedobrze. Shiro jednak dopalony, ale Hobbit na plecach. Za chwilę szansa na fraga, ale nie! Acor jeszcze zdążył się odwrócić i dzięki niemu mamy trzech na trzech. Bomba już podkładana, Intersy poobijana, ale teraz nafany wjeżdża. Ten z nade'em, Izak to wykorzystuje, więc znowu jest równo. Ax1Le już bliziutko, Acor ze snajperką podniesioną i nagle po stronie Cloud nine przy życiu pozostaje tylko Interz. szesnaście punktów życia, to będzie za mało, żeby próbował, a więc jednak Gamer Legion ratuje się w tej rundzie. No i trochę zaskoczony nafany, bo zaczyna się rozglądać. Pytanie, czy sprawdzi pozycję. Nafany jednak pada na ziemię. Ważny frag od Isaka, mimo że mocno oberwał, to nadal jest przewaga po stronie Legionu i teraz Interz, no będzie musiał próbować. Leci zapalający, wykurzony Izak, ale bomba na miejscu. Interz wyrównuje. I zobaczmy, że bez smoka podchodzi do tego odbijania, ale Izak nie trzyma się zbyt dobrze. To może być łatwy frag dla zawodnika Cloud nine i faktycznie taki też będzie.
Bo ten atak zaczyna mieć miejsce. To podejście już się odbywa. I pierwsze starcie na szczęście siuhy wygrywa. To jest ten dobry znak, to jest okazja do kolejnego punktu, bo bombsite A jest już wyczyszczony. Cloud nine w takich sytuacjach z reguły chowa broń.
Dopalenie ticketów. No tam cały czas od respa wcelowany jest Interz. Shiro bez odpowiedzi. Interz tylko obija rywala. To jest za mało. Siuhy jednak ma mało życia, ale czy to cokolwiek zmienia? Bo to jest już przewaga pięciu na jednego. Izak, kolejny frag.
Gamer Legion się rozkręca i ten atak po prostu zaczyna być atakiem skutecznym. Nafany skontrowany, Shiro bez rewanżu w okienku, więc znowu problemy, jeśli chodzi o Cloud nine. No ale jeszcze czeka Hobbit, do tego Axil z pozycją na szorcie, leci błyskowy, Axil na ziemi, Inters również i Hobbit w klaczu, czterech na jednego. Jest skan, są zadane obrażenia, ale Hobbit nie ma prawa takiej rundy wygrać. No nie ma tutaj granatów, ale panowie z Legionu! No i tak nie można, tak nie można ryzykować. Tutaj było podpalenie się, chociaż teraz Im oraz Izak spokojnie i faktycznie jest ten punkt dla ekipy atakującej. Ale na razie jednak bombsite zostaje przejęty właściwie za darmo. Popatrzmy, że Gamer Legion z kamizelkami, bez defa, bez smoka, no żeby to się źle nie skończyło, bo gra na odbijanie będzie wymagała teraz szybko zdobywanych eliminacji. Od razu od własnego respa próbuje wychylać się im, tutaj jednak Hobbit wcelowany, ale proszę bardzo, Gamer Legion ze sporą przewagą. Czterech na dwóch, teraz jeszcze walczy Inters, ale to jest koniec, więc ta gra na odbijanie była naprawdę bardzo łatwa. Jeszcze nie miał snajperki w swoich dłoniach. No jeżeli mamy tutaj liczyć na Gamer Legion, na bardzo dobrą grę w defensywie, to właśnie musimy też liczyć na dobrą grę Acora, ale ten wychyla się w dobrym momencie i proszę bardzo, Acor przypomniał sobie pierwszą mapę tego meczu. Już dorzucone smoki. Acor jeszcze się chwilę zastanawiał, ale też bardzo ważne będzie to, żeby im powstrzymał wejście od łącznika. Nafany w tym momencie spory problem, ale jest domknięcie. Inter łapie przeciwnika, chociaż Acor, siuhy i im teraz trafiają. I tutaj już sytuacja powinna być jasna. Axil na domknięciu, ten z jednym trafieniem, ale tu już po prawej stronie wcelowany jest Acor, ten jednak ryzykownie, Acor, ale to było zagranie. Izak na plecach. Teraz bomba podkładana, ale Acor już jest w pałacu, więc jeszcze koledzy dadzą mu troszeczkę czasu. I za chwilę wspólne odbijanie. Popatrzmy na snajpera Legionu. No wydaje się, że jednego fraga spokojnie będzie mógł zgarnąć. Powolutku, powolutku. Teraz faktycznie Inters na ziemi. No ale sam wcześniej był w stanie skontrować się przeciwnika. Do tego Hobbity w łączniku. Hobbity z jednym. Teraz na szczęście Izak się rewanżuje. Shiro raz z lewej, raz z prawej. Jest wymiana, ale Axil nagle gdzieś od respa przeciwnika. To jest gra na czas. Sprytnie, bardzo sprytnie.
Aj, aj, aj!
I to jest niestety... Ale jest to wejście i teraz popatrzmy na Izaka i Siuchego, bo to jest duet, który odpowiada za defensywę bombsite'u B. Nafany ma sporo miejsca, ale teraz siuhy daje tego pierwszego fraga. Izak na ziemi, ale jest rotacja, siuhy na ziemi niestety, ale im ten rotujący również oddaje swoje życie. Ta próba pomocy od pałacu, ale Hobbit zaczyna działać, ale nie, tutaj siuhy. Na razie nie podchodzi, na razie Acor, oj tutaj niestety strzał celny, ale bez fraga, jest poprawka, Acor, jeszcze kolejna szansa, nie ma czasu, trzy sekundy, wychyla się Izak i to jest kolejne zwycięstwo dla Gamer Legion. Ale teraz panowie C T skupieni raczej na szorcie.
Oj, żeby to się źle nie zakończyło. Co to był za strzał od Axila? Aż trudno w to uwierzyć, ale jeszcze nie koniec, chociaż teraz wydaje się, że nie ma tutaj żadnej szansy dla acoRa.
Ekonomia, no ale właśnie.
Dobra, patrz na to. <laughs> I pyk! Nie wiem, nie wiem jak to siadło, nie wiem jak to wpadło. Tam jeszcze prawie myślałem, że w tę ścianę uderza Axil, ale nie.
To gorsza, gra na rity, gra na odbijanie nie mając defa, no to może być trudne, ale Gamer Legion oczywiście do tego retake'u musi podejść.
Jeszcze smoke na odcięcie pałacu. Teraz jednak trzeba działać bardzo szybko. Im zaczyna sprawdzać bombsite, leci jeszcze błyskowy. Inters, delikatne problemy. A teraz jednak złapany rywal, jest kolejna eliminacja. Jeszcze poobijany mocno Izak, co w końcu wykorzystuje nafany. I acoR bez jakiejkolwiek szansy w tej końcówce. acoR i tuż za nim Im, wcelowany akurat w plecy. Nafany wychyla jako pierwszy, teraz Im ładny strzał. Od razu będzie gonitwa za kolejnym rywalem, chociaż leci Nate. I Shiro, zobaczmy, czy sobie z tym poradzi, bo nie podpalają się zawodnicy Gamer Legion, ale Shiro mocno poobijany, w końcu jednak ma wsparcie Axila.
Może być dobre ustawienie. Rywal domykający bombsite, ale siuhy nie zdążył zmienić pozycji na odpowiednią. Na daleki dystans Keo z M P dziewięć przecież nie ma żadnych szans ze swoim oponentem, a im został właśnie odsmokowany Izak. On od pleców jeszcze stara się coś zrobić, to jest mega ważna reakcja, ale ten zostaje sam przy życiu.
Zobaczmy jednak, że udaje się wysadzić Hobbita. Izak jeszcze się tego nie spodziewa, ale Shiro nie ryzykuje. On wie, że jest poobijany, że nie ma co tutaj się popisywać. Bomba tylko dotknięta, Inters już to sprawdza, ale nie ma czasu, panie Izak, trzeba bronić bombę. Niestety to się nie uda. I Cloud nine wygrywa to spotkanie wynikiem dwa do zera. szesnaście do trzynastu na Overpassie i szesnaście do trzynastu na mapie Demirage. Siuhy poza fazą legend, Gamer Legion poza fazą legend. Okazuje się, że tylko dycha z tych polskich zawodników zagra w kolejnej fazie tego turnieju.